No, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym filmie podróżniczym. No i muszę Wam powiedzieć, że tak dosyć dziwnie się czuję, kiedy nagrywam jakiś film bez roweru. No bo jakby nie patrzeć, no to odkąd wróciłem z Dolnego Śląska, było to jakoś pod koniec kwietnia tego roku, był to ten wypad pod kątem Korony Gór Polski, no to tak naprawdę od tamtego czasu nie było żadnych innych wypadów niż rowerowe. Nie żebym oczywiście narzekał czy coś, no ale nie ukrywam, że tak dosyć dziwnie się czuję. Zwłaszcza, że dzisiejszy wypad będzie taki dosyć ciekawy. No i taka, jakby nie patrzeć, premiera filmowa tutaj u mnie na kanale. No bo jak już dobrze po tytule filmu wiecie, no my dzisiaj z Zuzką przyjechaliśmy tutaj nad jezioro Mucharskie. Są to okolice tutaj Wadowic, Suchej Beskidzkiej i tak dalej. Ogólnie wiadomo, e, e, województwo małopolskie. No i przyjechaliśmy tutaj, żeby przetestować nasz nowy nabytek. Jest to oczywiście kajak dmuchany. Nie jest to tylko i wyłącznie nasz kajak, ale o tym powiem Wam później. No my ogólnie na kajakach pływamy od lat. Nie pływamy dużo, no ale gdzieś tam po tej Polsce jak się podróżowało, no to na tym kajaku się też pływało. Byliśmy na Mazurach, na Dolnym Śląsku, na Śląsku, w Bieszczadach. Jakieś te spływy kajakowe się ogarniało. Więc nie jest to, wiecie, no taki sport obcy nam. No ale nigdy nie pływaliśmy na takim właśnie kajaku dmuchanym. Zawsze to był sztywny, klasyczny kajak, zawsze to były spływy takie zorganizowane. No a teraz jak mamy własny taki kajak, no to możemy sobie pływać gdzie chcemy, jak chcemy, nie jesteśmy od niczego uzależnieni. No i właśnie dzisiaj przyjechaliśmy sobie tutaj nad jezioro, które jest za mną, żeby to przetestować, zobaczyć, jak to wszystko się zachowuje, no bo nigdy wcześniej na czymś takim nie pływaliśmy, więc no nie porywamy się na razie na jakiś spływ rzeką, tylko przypłynęliśmy, przyjechaliśmy sobie właśnie tutaj nad jezioro, żeby sobie zobaczyć co i jak. No i tyle tytułem wstępu. My się zabieramy za dmuchanie tego kajaka, no bo to samo się niestety nic nie zrobi. No i potem będziemy patrzeć, jak to tutaj wszystko od strony technicznej wygląda.
No i tak nie wiem w sumie ile nam zajęło pompowanie tego wszystkiego i przygotowywanie, ale w sumie nie było długo. Pytanie tylko czy... No właśnie, plecak jest taki dosyć... No na rower raczej nie. Także jeżeli kiedyś planujecie sobie kupić taki kajak, no to raczej trzeba będzie się nastawiać na to, że musicie przyjeżdżać sobie z nim w miejsce no jak najbliżej wody, tak jak my stanęliśmy samochodem, samochodem raptem tam za krzokami. No i w sumie tylko taki kawałek przeszliśmy. No bo jednak ten plecak z, z kajakiem w środku i z wiosłami i z pompką no dosyć konkretnie waży, także iść gdzieś dalej no to dosyć średnio. Także najlepiej sobie gdzieś przyjechać pod miejsce tak zwanego wodowania. Pompujecie sobie. No i teraz w sumie co? Musimy jeszcze zanieść rzeczy do samochodu, w sensie ten plecak, pompkę, no bo to nam nie jest potrzebne. Ogólnie jeszcze do tego kajaka, w sumie chyba do większości nawet takich pompowanych, pod spód zakłada się takie płetwy, żeby właśnie na takich otwartych przestrzeniach łatwiej się płynęło, żeby ten kajak płynął prosto, a nie żeby tak nie myszkował. No dzisiaj stwierdziliśmy, że sobie odpuścimy, no bo wiecie, jest to nasze takie pierwsze pływanie, więc tego nie zakładamy, ale głównie z tego względu, że no wiecie, jak te płetwy się już założy, no to trzeba głębiej wejść do wody, żeby nie zawadzić o dno. No plecak bierzemy, tak, weźmiemy. Tylko jeszcze tam muszę zobaczyć, czy w aucie czegoś nie ma. Więc my tych płetw dzisiaj nie zakładamy, to są takie sterniki bardziej, jeden z przodu, drugi yy, z tyłu. Więc płyniemy sobie dzisiaj bez tego. Najważniejsze, że mamy jedzenie, także nie umrzemy, ale zatoniemy, także mniejsza o to. No i powiem wam, że tak na pierwszy rzut oka, no to kajak wygląda naprawdę spoko. Trochę mnie przeraża yy, ilość miejsca tutaj dla osoby, która będzie siedziała z tyłu, czyli yy, ja. Bo tutaj jest, myślę, że tak, nie wiem.
Tak? Nie wiem.
No my, nie wiem, zobaczymy jak się to zwoduje, jak to będzie wyglądało. No bo tutaj od przodu, no to jest naprawdę sporo miejsca, więc tam można wrzucić jakiś plecak do tyłu w sumie też. Tutaj też są miejsca, żeby sobie to zaczepić, więc no. Też może wam potem coś popowiadam, ale ogólnie jest to Aqua Marina y, model Memba trzysta dziewięćdziesiąt centymetrów. Ogólnie to jest kajak na spółę z moim bratem i jego żoną, bo oni też sobie tam pływają, także to nie jest tylko i wyłącznie nasz kajak, będziemy się dzielić. Tam rodzice też nam się dorzucili, także taki fajny prezent. No i co? Tyle tytułem wstępu, drugiego już wstępu. Zanosimy rzeczy do auta, no i najważniejsza atrakcja dnia dzisiejszego, czyli pierwsze pływanie.
No, to kamerę tam zostawię. Czekaj, Jezu, się boję.
Nie pomysł mi, to był twój głupi pomysł.
Jednak musieliśmy wróci-, wrócić na ląd, no bo nie zakładaliśmy na początku tych płetw, czy tam sterników, jak zwał, tak zwał. No i w sumie jak wypłynęliśmy na jezioro, to nas strasznie miotało. No i tak mało komfortowo się płynęło. Także stwierdziliśmy, że sobie wrócimy, no i to jednak założymy, żeby się przyjemniej płynęło. No i moi drodzy, raport e, wodny. Jesteśmy już, no nie wiem czy na środku jeziora, no bo tu nie wiem gdzie jest środek tak dokładnie, ale wypłynęliśmy. Jak widzicie, no siedzi się tak, nie że jest ciasno, ale no nie wiem czy byłoby wygodnie czymś takim płynąć na jakąś taką kilkugodzinną wyprawę. No Zuzka tam z przodu ma więcej miejsca na te nogi, u mnie jest tak średnio. Pytanie jeszcze, to też musimy następnym razem obczaić, czy nie da się tych siedzeń trochę jakoś cofnąć na tych rzepach. No trzeba to obczaić. Może to się da jakoś wszystko poluzować, no i, i jest spoko. No i teraz właśnie założyliśmy te, nie wiem jak to, płetwy, sterniki, jak zwał, tak zwał. No i płynie się chyba lepiej, jest tak bardziej stabilnie, yy, także spoko. Tak poza tym, no to jest fajnie. Dzisiaj słońce nie świeci, nie jest gorąco, także jak najbardziej elegancko. No i w sumie już sobie trochę popływaliśmy, zrobiliśmy jakieś niecałe dwa kilometry, także no w sumie nie ma szału, bo jak na spływy się wybieramy, to tak koło dziesięciu. No ale wiecie, dzisiaj pierwszy taki raz, także trochę sobie popływaliśmy, jest w sumie godzina piętnasta, także pomału będziemy już dobijać do brzegu, no bo do domu trzeba jeszcze wrócić. Poza tym takie chmury nieciekawe zaczynają się robić, więc może za chwilę będzie padać.
Takie pierwsze wrażenia na mokro, że tak powiem. Czy się pływa inaczej niż takim kajakiem zwykłym? No w sumie po jeziorze to już dawno nie pływaliśmy, więc w sumie tak ciężko powiedzieć. Jak się płynie z nurtem albo z wiatrem, to jest naprawdę szybko, bo się rozpędzaliśmy do siedmiu ośmiu na godzinę, czyli mniej więcej to samo co na takim klasycznym kajaku jak pływaliśmy. Na pewno ja czuję taką różnicę, że jest mniej miejsca. Nie wiem, czy to jest kwestia jeszcze gdzieś tutaj poustawiania tych siedzeń, no bo dzisiaj wiecie, to wszystko tak na pierwszy raz, także może coś tutaj się jeszcze da ogarnąć, żeby było nieco inaczej. No bo tu jednak czuję, że cały czas muszę mieć, tak jak zresztą widzicie, mieć te nogi podkurczone, no na jakąś taką godzinkę, dwie pływania, to może to nie jest jakaś tragedia, no ale na dłużej, no to taki komfort dosyć średni, więc byłoby fajnie, gdyby jednak to siedzisko dało się jakoś cofnąć, no jeszcze zobaczymy, pomyślimy, albo żeby do przodu przesunąć to, to, to pierwsze siedzenie, no jeszcze się okaże. Ale tak, no to wrażenie jak najbardziej spoko. Teraz zobaczymy jedynie, jak szybko to wysycha, no bo w sumie wiadomo, że jak jest ciepło, no to myślę, że to bardzo szybko obeschnie. No a zobaczymy, jak to dzisiaj się zachowa. Wiadomo, że w domu też raczej będzie, no, no, będzie trzeba to gdzieś tam rozwiesić, nie chować od razu do plecaka, no żeby jednak sobie to przeschło, a żeby się coś tutaj jakiś syf, grzyb nie zrobił. No ale pompowało się naprawdę szybko. Takie wstępne ustawienie i tak dalej, to też jakoś dużo czasu nie zajmuje, także jak najbardziej spoko. Szkoda, że mamy ten kajak yy, z początkiem września, no bo jednak w tym roku już nie będzie jakoś chyba dużo okazji, żeby gdzieś popływać, no ale myślę, że w przyszłym roku jakieś, yy, jakieś wiecie, konkretniejsze wyprawy już uda się tak zrobić, czy to na jakichś jeziorach, czy na, właśnie na jakichś rzekach. Będzie się przez ten okres zimowy myśleć nad jakimiś e, trasami.
Morning sunshine.
No i już spakowaliśmy się. Jak możecie się łatwo domyślić, no pakowanie jest zdecydowanie gorsze niż rozpakowywanie. Trochę trzeba się namęczyć niestety. Jeszcze my tutaj startowaliśmy z takiej plaży, więc cały kajak jest w piachu, więc no nie ma innej opcji, ale w domu trzeba go gdzieś tam rozłożyć, żeby sobie tam obeschł, no i potem się z tego piachu go obczepię, żeby był w fajnym stanie. No i co, to tyle na dzisiaj. To był pierwszy taki wypad w wodnym klimacie, żadnych takich filmów wcześniej nie było. Także mam nadzieję, że będzie to jakieś fajne urozmaicenie. Nie wiem, czy w tym roku jeszcze coś takiego się uda, no bo jednak mamy już wrzesień, więc ta pogoda może być różna, ale jakby, jakby warunki tylko sprzyjały, no to myślę, że gdzieś się jeszcze może w tym roku wybierzemy, a jak nie, no to w przyszłym roku już na pewno na jakieś takie spływy właśnie rzeczne, czy może jakieś takie wyprawy tutaj, tak jak dzisiaj w rejonie jeziora, no to będę chciał was zabrać, żeby, wiecie, takie jakieś fajne urozmaicenie tutaj na moim kanale było, żeby nie było, żeby to nie były tylko i wyłącznie jakieś wypady piesze czy rowerowe, tylko może właśnie też coś w takim klimacie morskim, że tak powiem. No i to tyle. My już kończymy się pakować, no i zbieramy się do Krakowa, no bo jeszcze przed nami godzina jazdy. Mam nadzieję, że wam się podobał taki odcinek. Mogło być trochę chaotycznie, no bo wiecie, to też był nasz pierwszy raz na kajaku, także yy, mogło to wyjść. Yy, w sumie to nie wiem, jak to wyszło, no bo dopiero sprawdzę w domu co i jak, ale mam nadzieję, że nie było tak źle. Trzymajcie się, pa!